Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym epizodzie. Dzisiaj temat magii ceremonialnej. Czym jest magia ceremonialna i na jakiej zasadzie ona funkcjonuje, na jakiej zasadzie działa, czy to w ogóle może działać oraz jak się ma magia ceremonialna do używania wahadełka. Co mają te dwie rzeczy ze sobą wspólnego? Temat przyszedł mi do głowy w związku z poprzednim odcinkiem, gdzie opowiadałem o używaniu wahadełka do komunikacji duchowej w oparciu o współpracę z podświadomością. I dzisiaj właśnie pomyślałem, że będzie bardzo ciekawym tematem przedstawić Wam zagadnienie magii ceremonialnej, gdyż jest ono zarówno interesujące z punktu widzenia psychologicznego, jak również dość widowiskowe. Co to jest ta magia ceremonialna? Otóż magia ceremonialna to, jest, to są wszystkie te odmiany magii, w których stosuje się rekwizyty. Rekwizyty. Jeżeli widzieliście na filmach na przykład e, jakieś sytuacje, gdzie ludzie w tajemniczych szatach zbierają się w jakimś miejscu, e, używają różnych e, przyborów typu kielichy, noże, właśnie ceremonialne noże tak naprawdę, o czym zaraz, e, ołtarze i tak dalej, to to wszystko jest właśnie magia ceremonialna. Opiera się ona o to, że jest stworzona ceremonia, jak sama nazwa wskazuje, czyli takie trochę przedstawienie, które ma za zadanie wywołać jakiś efekt magiczny. Jak to działa i dlaczego w ogóle magia ceremonialna zaistniała? Czy ona ma jakieś podstawy do tego, żeby działać? Otóż właśnie dzisiaj ten epizod, epizod jest stąd, że magia ceremonialna tak naprawdę jest bardzo psychologiczną magią, psychologiczną odmianą magii i bardzo interesujące ma zasady i uzasadnienie swojego działania. Nie bez przyczyny różne religie właśnie stosują tak naprawdę nic innego jak magię ceremonialną, bo jeżeli mamy jakiegoś rodzaju celebrację, tak zwaną mszę, w, na przykład w religii chrześcijańskiej, to to wszystko jest nic innego jak magia ceremonialna. Dlaczego i dlaczego się to stosuje? Otóż podświadomość, ludzki umysł podświadomy został tak wykształcony, żeby reagował na różnego rodzaju bodźce, stymulacje zewnętrzne. Opowiadałem o tym wcześniej, ale tutaj przypomnę, że podświadomość służy naszemu przetrwaniu. To jest taki superkomputer naszego umysłu, który Ma ogromne postrzeganie, odnotowuje masę różnych czynników, których my nawet na, na świadomym poziomie nie, nie wyłapujemy i e, e, tworzy z tego pewne wzorce reagowania. Właśnie podświadomość została nauczona, wykształcona w taki sposób, że mm, tworzy nowy wzorzec w oparciu o doświadczenie ciała fizycznego i to, co zmysły postrzegają. To, co przeżywamy, zwłaszcza, i tutaj szczególną uwagę chcę z waszą zwrócić, zwłaszcza jeżeli to wywołuje emocje, emocje, uczucia. Jeżeli coś robi na nas wrażenie, uwalniają się różnego rodzaju hormony i to jest część tego, co powoduje, że podświadomość zapamiętuje, odnotowuje, że to było szczególnie ważne, że to w jakiś sposób jest bardzo istotne doświadczenie. Dlatego też um, różne kultury intuicyjnie zupełnie, nie na zasadzie analizy psychologicznej, ale zupełnie w sposób naturalny, e, zaobserwowały, że jeżeli wykonywać pewne, pewne e, teatralne gesty, e, tworzyć pewne przedstawienia e, i e, robić pewne wrażenie, to to przynosi potem jakiś efekt. Efekt na widzach, efekt na społeczności i tak dalej. Dlatego powstała magia ceremonialna, która jest, <clears throat> przepraszam Was bardzo, będę od czasu do czasu sięgał po wodę. Magia ceremonialna jest, jest tą odmianą magii, która w największym stopniu opiera się na stymulacji naszej podświadomości i na tworzeniu wzorców podświadomych na zasadzie zaprojektowania ich i odegrania w świecie fizycznym, w świecie zewnętrznym. Tak, aby podświadomość miała maksimum stymulacji, najlepiej ze wszystkich możliwych e, zmysłów. I żeby ta stymulacja wywoływała wrażenie, żeby wiązała się z przeżywaniem głębokim tego, co, <clears throat> tego, co obserwujemy. <clears throat> W związku z tym, w związku z tym różnego rodzaju celebracje, o których wspomniałem, różnych kultur, no prześcigają się często w tym, żeby były właśnie takie intensywne w jakiś sposób, żeby robiły wrażenie na widzu. I tu się, to się zaczyna od, powiedzmy, szat i <clears throat> przepraszam, chyba chrypka mnie trochę tu złapała. Mam nadzieję, że jakoś damy radę. Zaczyna się to od szat przez różnego rodzaju sposób intonacji kapłanów, aż po aranżację całych budowli, budynków. Stąd świątynie zazwyczaj są w jakiś imponujący sposób zdobione. To nie tylko ma sugerować status religii jako takiej, ale również właśnie służy przede wszystkim temu, żeby robiło wrażenie na odbiorcy. Żeby to zapadło w pamięć i żeby to, co się tam dzieje, było w jakiś sposób odnotowane jako wyjątkowe. To dlatego również używa się, powiedzmy, kadzideł, które mają określoną woń i e, różnego rodzaju instrumentów e, stymulacji dźwiękowej. To, to wszystko, te wszystkie bodźce zmysłowe mają wytworzyć w odbiorcy jakieś wrażenie. Niestety, e, stety, niestety, e, trochę stety, e, jest tak, że jeżeli nie jesteśmy świadomi i nie, nie, ukierunkuj, nie ukierunkowaliśmy naszego umysłu na, na to, żeby to doświadczenie miało dla nas określone znaczenie, to nie zawsze to tak dobrze działa. Przykładowo, jeżeli ktoś idzie do kościoła i uczestniczy w mszy, ale nie jest tak naprawdę, nie ma tego mindsetu, który by mu pozwolił interpretować odpowiednio te bodźce, to to niekoniecznie będzie tak, taki da, dawało dobry efekt, jak wtedy, kiedy no, jest to zgodne z jego wolą, z jego, z jego wewnętrzną potrzebą i przekonaniem, że uczestnictwo ma mu dać określony efekt, prawda? No, zaangażowanie jednak jest, jest ważne. Natomiast wróćmy do samego projektowania magii ceremonialnej i takiej jej esencji, jak naprawdę ona powinna działać i, i kiedy ona może zadziałać. Przede wszystkim e, tego rodzaju rytuały działają na samego uczestniczącego najbardziej. E, uczestniczącego to znaczy tego, który zaprojektował i odgrywa, odgrywa to, to doświadczenie, ponieważ on jest w epicentrum wydarzeń i e, najbardziej doświadcza, doświadcza w sposób też świadomy tego, co się dzieje. E, dlatego też właśnie w cudzysłowie magowie, e, wiedźmy, e, różnego rodzaju e, szamani e, odgrywają różnego rodzaju rytuały samodzielnie po to, żeby również na, nie tylko na obserwatorach, ale również na własnym umyśle, na własnej podświadomości wywrzeć odpowiednie wrażenie, ponieważ oni jako istota też fizyczna przeżywają empirycznie dane doświadczenie, uczestniczą w wydarzeniu. I jeżeli to wydarzenie niesie różnego rodzaju symboliczne przesłanie, symboliczne stymulacje, bodźce, to jest to sposób komunikowania podświadomości tego, co chcemy w niej zaszczepić i rozwinąć. Jeżeli powiedzmy robiło się kiedyś taniec deszczu, to różnego rodzaju rekwizyta, atrybuty musiały być związane z właśnie z, ze skojarzeniem tego deszczu, że, że, sko- że tworzy się skojarzenie, że deszcz spadnie z nieba i że nawodni ziemię i tak dalej, i tak dalej, przyniesie żyzne plony. Więc wszelkiego rodzaju symbole i atrybuty musiały z tym być związane. Wspomniałem na przykład o ceremonialnych nożach i coś, co w literaturze chętnie się po to sięga. Dlaczego? Dlatego, że to robi wrażenie. Właśnie, kolejna rzecz, tak naprawdę stymulacja przez wrażenie. Również w filmach oczywiście. Natomiast rzadziej noże były wykorzystywane jako narzędzie do składania ofiar z jakichś tam żywych stworzeń, a częściej jako symboliczne, coś symbolicznego, ponieważ ostrze symbolizuje na przykład możliwość odcięcia czegoś, symbolizuje również męską energię i tak dalej, i tak dalej. Więc zależnie od tego, jaka to kultura była i jak w obrębie tej kultury skojarzono dany symbol, dane wyobrażenie, to właśnie odpowiednimi rekwizytami się otaczano i używano ich do tego, żeby stymulować umysł podświadomy. Wbrew pozorom jest to najskuteczniejsza być może odmiana magii, dlatego że nasza podświadomość jest bardzo niechętna do przyjmowania rzeczy tylko w oparciu o nasz mentalny, wewnętrzny monolog, wewnętrzny proces. Jeżeli my sobie coś będziemy mówić mentalnie, czyli w swojej głowie, w myślach, to to jest dla podświadomości bardzo mało znaczące, ponieważ podświadomość reaguje i jest nauczona silnie reagować na bodźce zewnętrzne, na to, co fizyczne ciało przeżywa, bo ma chronić fizyczne ciało, a bardzo e, często ignoruje wewnętrzny monolog, dlatego że doskonale wie, że my w ten sposób analizujemy, badamy i tworzymy sobie pewne symulacje w głowie, które niekoniecznie mają być, jakby niekoniecznie są rzeczywistością. I tutaj oczywiście znacie jak taki kontrargument, który zresztą jest słuszny, że jeżeli sobie wyobrażamy coś negatywnego i tak dalej, to nasze ciało też reaguje. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że do pewnego stopnia nasza wyobraźnia może być odebrana przez podświadomość jako, jako doświadczenie. Ale to działa w, róż, w różnym stopniu. Tak naprawdę y, zawsze silniej działa to, co, w czym uczestniczymy w pełni fizycznie, więc jeżeli chcemy wywołać jakiś taki efekt naprawdę, chcemy powiedzmy stworzyć sobie nowy, pozytywny jakiś wzorzec, to y, powinniśmy się zaangażować również fizycznie. Dlatego na przykład jeżeli afirmujemy, to nie tylko w głowie, ale dobrze jest na przykład pisać, Coś, czego ja nie lubię, dlatego <laughs> wytworzyłem sobie, nie lubię pisma odręcznego. Jestem przyzwyczajony do pisania za pomocą klawiatury komputera. W ten sposób tworzę <clears throat> bardzo dużo artykułów i piszę książki, natomiast pismo odręczne mnie niestety odrzuca i ja sobie z tego powodu wykształciłem inny sposób analogicznego działania z podświadomością. Właśnie to, o czym powiedziałem w poprzednim epizodzie, czyli używanie wahadełka. Dlaczego? Dlaczego i właśnie dlaczego wahadełko ma coś wspólnego z... Tutaj mam oczywiście w ręce wahadełko, zaraz sobie je odpowiednio ustawię. Dlaczego to wahadełko ma coś wspólnego z magią ceremonialną? Jaka to jest cecha wspólna? Otóż dokładnie tak jak, jak działa zasada magii ceremonialnej, o czym powiedziałem przed chwilą, czyli stymulowanie podświadomości przez bodźce ciała fizycznego, tak samo można by powiedzieć, że wahadełko może być takim współczesnym, nowoczesnym narzędziem magii ceremonialnej. Zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. Jako osoba młodsza bardzo się jarałem ideą magii ceremonialnej. Po prostu mi się to podobało. Pomysł, że nosi się odpowiednie szaty, ma się odpowiednio, odpowiednie miejsce do tej ceremonii, w jakiś sposób no, wykonuje się te wszystkie zabiegi teatralne. Ja lubię teatralność, bardzo mi się teatr podoba i, i po prostu myślałem o tym jako, jako o fajnym doświadczeniu, prawda? I moja podświadomość z pewnością by chętnie w tym uczestniczyła. Natomiast to, co mnie ograniczało, to oczywiście miejsce, ponieważ do magii ceremonialnej trzeba mieć miejsce, w którym nikt wam nie przeszkadza, w którym naprawdę możecie się zrelaksować i być w pełni pewnymi, że nikt wam nagle nie wejdzie w trakcie rytuału, kiedy wznosicie ręce do nieba, wykrzykujecie dziwne słowa w szacie z kapturem i w ogóle trzymacie jeszcze w ręce nóż ceremonialny i tak dalej. Więc oczywiście chcemy tego uniknąć. Więc pomimo, że bardzo mi się podobała idea, to nigdy tego tak do końca nie uskuteczniałem, bo po prostu nie miałem możliwości, jak zresztą pewnie większość z Was. Do magii ceremonialnej nie używa się w ogóle, to jest błędne podejście, żeby magię ceremonialną wykonywać w domu, tam gdzie się mieszka, ponieważ z dwóch powodów. Żeby nie łączyć otoczenia, w którym powiedzmy śpicie i się relaksujecie, w umyśle podświadomym z działaniem, z działaniami magicznymi, bo to jest zwyczajnie może stworzyć pewne takie skojarzeniowe konflikty. A dwa, lepiej działa znacznie na podświadomość, jeżeli znajdziemy się w miejscu dedykowanym, dedykowanym danej czynności, czyli na przykład dedykowanym magii i rytuałom. Więc ponieważ większość z nas tego nie ma i mieć nie będzie, więc powinniśmy pomyśleć, jak możemy ten sam efekt uzyskać, uzyskać inną drogą, żeby, żeby te wszystkie warunki były spełnione takiego silnego, wyraźnego stymulowania podświadomości. Jeżeli chcemy coś zaprogramować w umyśle podświadomym, czy zmienić, czy w jakikolwiek sposób pracować z podświadomością, a z drugiej strony, żeby to było poręczne, wygodne. I tutaj właśnie się pojawia moje wahadełko, które to nie jest tak, że ludziom się wydaje, że a, wahadełko to jest jakiś taki tajemniczy przedmiot, który sam z siebie ma się kręcić i w ogóle to jakieś siły magiczne i jeżeli ktoś używa wahadełka, to znaczy, że wierzy, że w ogóle ktoś mu nim tam macha za niego. No, nie, niektórzy może tak mają, ale ja tutaj z wahadełkiem pracuję od strony bardziej psychologicznej, chociaż również energetycznej, o czym będą epizody, ale skupmy się na razie na psychologii, na takich twardych podstawach, dlaczego coś działa i co nasza naukowa wiedza już była w stanie zweryfikować i, i sprawdzić. Otóż wahadełko jest takim narzędziem, które z jednej strony potrafi przekazywać sygnały z podświadomości, jeżeli chcemy uzyskać jakąś wiedzę, a robi to przez nasze ciało fizyczne i przez mikrodrgania mięśni. To, że my na poziomie świadomym, powiedzmy, nie koncentrujemy się na ruchu, ale zadaliśmy pytanie i wcześniej zaprogramowaliśmy wahadełko, o czym jak będzie osobna, to jest osobna kwestia. Programowanie wahadełka może odłóżmy sobie. Ja teraz się skupię na samej zasadzie działania już tego efektu końcowego. Więc wahadełko poprzez mikrodrgania mięśni przekazuje nam odpowiedź z podświadomości. Ponieważ nasze ciało jest znacznie bardziej, wbrew pozorom, receptywne i skomunikowane z umysłem podświadomym, ponieważ podświadomość ma chronić to ciało i na tym, na tym polu nie ma takich blokad jak pomiędzy świadomością, w której jest wewnętrzny monolog i ciągle jakieś, jakieś dialogi wewnętrzne prowadzimy i podświadomość nie wie, czy tego słuchać, czy nie słuchać. Tutaj w ogóle na poziomie wewnętrznego monologu ciągle jakieś sprzeczne sentencje zdarza nam się wypowiadać, więc to jest coś, co bardzo słabo działa na komunikację z podświadomością. Natomiast bardzo dobrze działa konkret w postaci komunikacji podświadomości z ciałem fizycznym, więc zdolna jest ona przekazywać te mikroimpulsy i my możemy na poziomie świadomym wtedy z ruchu wahadełka coś odczytywać.
Ale działa to tak samo w odwrotny sposób, w odwrotnym kierunku, czyli jeżeli my zaprogramujemy skojarzenie w podświadomości, że określony ruch, powiedzmy taki, ja świadomie go teraz wykonam, ma się wiązać powiedzmy z oczyszczaniem i uzdrawianiem energetycznym, to jeżeli ja wykonuję ten ruch, to ja automatycznie zaczynam odczuwać od razu efekty. Ja oczywiście sobie to wcześniej odpowiednio zaprogramowałem, natomiast efekt jest dla, dlatego natychmiastowy, ponieważ angażuje również ciało fizyczne, ruch, czyli podejmuje realną akcję. To jest kluczowe, realną, czyli taką, która nie jest tylko w głowie, tylko wykonujemy ruch. To jest taka sama różnica jak pomiędzy em, tym, że macie zamiar ruszyć ręką, a ruszacie ręką. Po prostu jedno jest tylko hipotetycznym takim, że może coś zrobicie, a drugie po prostu robicie to. I na tej zasadzie, e, kiedy wyobrażacie sobie, że może bym się tak uzdrowił, a, albo sobie wizualizujecie coś, to podświadomość nie zawsze to łapie. Czasami po prostu uważa to za część jakiejś takiej no, wewnętrznego monologu, symulacji takiej. Natomiast jeżeli coś robicie fizycznie, angażujecie, angażujecie w to fizyczne ciało, to efekt jest natychmiastowy, dlatego że podświadomość nie ma wątpliwości, że jeżeli wy uczestniczycie swoim ciałem, to po prostu należy to traktować poważnie. I co więcej, w ruchach ciała możemy zaprogramować, możemy zrobić skojarzenie w podświadomości z określonym ruchem i zaprogramować to tak, aby dany, dany ruch, dany gest od razu wywoływał efekty i co więcej, żeby was, wasz świadomy umysł nie musiał w tym uczestniczyć, nie musiał się na tym skupiać. To jest dla, dlatego ja uważam wahadełko za takie super narzędzie i taką ogromną przewagę ono daje czasami, że różni się to totalnie od idei, żeby mm, usilnie się koncentrować, wizualizować i e, ładować energię e, świadomie w dane, e, w dane zadanie. E, przykładowo, jeżeli jesteście powiedzmy zmęczeni, e, mieliście długi dzień, trudno wam się skoncentrować, albo doświadczacie jakiegoś dyskomfortu, e, być może fizycznego, być może e, związanego z chorobą albo z jakąś inną sytuacją, to wtedy bardzo trudno jest nam się koncentrować, prawda? A to są momenty, kiedy najbardziej potrzebujemy uruchomić podświadomość i najbardziej potrzebujemy zaangażować te uzdrawiające różne e, możliwości podświadomości. Dlatego, jeżeli zaprogramujemy sobie taki wzorzec, że dana aktywność ruchowa wiąże się z uruchomieniem określonego działania w podświadomości, w tym wypadku na przykład uzdrawianie i oczyszczanie w jednym, To dzięki temu, jeżeli sięgamy przykładowo po to wahadełko, e, ja sięgam i robię coś takiego, to ja odczuwam od razu e, to działanie. Oczywiście to działanie się trochę wiąże też w tym wypadku z radiestezyjnymi właściwościami wahadełka Isis, ale to jest już jakby zupełnie osobna kwestia. Również gdybym używał, nie przygotowałem sobie akurat rekwizytu, ale mam w swoim kursie online rekwizyt w postaci bombki choinkowej i tam pokazuję bardzo wyraźnie, dlaczego wahadełkiem może być każdy przedmiot, po prostu każdy ciężarek na sznurku, właśnie dlatego, że, że to wystarczy do, do tego, żeby zaprogramować podświadomości odpowiednie reakcje. Natomiast my możemy do tego jeszcze dołożyć sobie kolejną warstwę w postaci tego, żeby wahadełko było z materiału i w kształcie, który radiestezyjnie ma określone właściwości i wtedy mamy jeszcze kwestię energetyczną wahadełka zupełnie, która z punktu widzenia radiestezyjnego będzie działać. Więc stąd uważam, że wahadełko jest właśnie takim rewelacyjnym małym przyborem, bo to jest wszędzie, możecie ze sobą zabrać. Możecie mieć to po prostu pod ręką. Jeżeli potrzebujecie uruchomić jakieś procesy, to możecie to zrobić momentalnie i bez intensywnej koncentracji, która naprawdę, jeżeli, jeżeli jest jakaś sytuacja pokroju, ktoś doświadcza, nie wiem, ataków energetycznych albo ma jakieś, jakieś dolegliwości intensywne, to, to, to są naj, najgorsze momenty do tego, żeby wymagać od kogoś, że będzie się koncentrował i będzie miał umysł zdolny do skoncentrowania się na jakimś tam e, e, uzdrawiającym wzorcu. Zazwyczaj wtedy jesteśmy zaangażowani w te negatywne doświadczenia. Jeżeli natomiast e, wtedy zaangażujemy nasze fizyczne ciało w ten proces i uruchomimy jakieś e, działania, które w tym wypadku używanie wahadełka, które będą się wiązać z uruchomieniem określonych korzystnych dla nas procesów, to to będzie działało znacznie lepiej, znacznie silniej, dlatego że nie tylko umysł bierze w tym udział, ale również fizyczne ciało. I e, oczywiście my moglibyśmy teoretycznie z, e, zaprogramować sobie gesty bez wahadełka, natomiast e, wahadełko, e, tak jak powiedziałem, e, właściwości radiestezyjne to jest jedno, e, natomiast jest to też określony przedmiot, to jest przedmiot magiczny w tym sensie, magiczny, że służy nam skojarzeniowo, ja mówię tutaj teraz o symbolice, o tym, czym jest dla podświadomości, służy nam do określonego celu.
Znowu, jeżeli byśmy jedynie się oparli na gestach, powiedzmy dłońmi, to my te gesty dłońmi różne wykonujemy w różnych innych okolicznościach życiowych. Natomiast wahadełko służy do konkretnej jednej rzeczy i dlatego, jeżeli po nie sięgamy, tak samo jest z innymi przedmiotami magicznymi, nie wiem, z kartami, powiedzmy tarota, albo z jakimiś tam, cokolwiek to będzie, jakikolwiek będzie przedmiot służył nam do rytuałów magicznych, to jeżeli go używamy tylko i wyłącznie do tych magicznych czynności, ceremonii i tak dalej, to sięgnięcie, sam akt sięgnięcia po to będzie dla podświadomości wystarczającym bodźcem, żeby już wejść w ten mindset, który pozwoli skutecznie działać i po prostu realizować te, te czynności i te, tą kreację, którą będziemy przy pomocy tych magicznych przedmiotów wykonywać. Stąd warto mieć, warto mieć takie rzeczy, takie przedmioty magiczne osobiste, też ważna rzecz, osobiste. Dlaczego? Znowu dlatego, że nie chodzi nawet o zanieczyszczenie energią, jeżeli komuś damy swoje wahadełko na chwilę, tylko chodzi o to, że ono ma być naszym specjalnym, wyjątkowym przedmiotem, naszym indywidualnym, magicznym przedmiotem. To podnosi rangę tego w umyśle podświadomym. Dzięki temu podświadomość traktuje to jako coś bardziej wyjątkowego, bo to jest moje magiczne wahadełko, to jest mój magiczny przedmiot, prawda? Tu chodzi o stworzenie sobie pewnych korzystnych, świadomie zaprojektowanych skojarzeń, które będą dla podświadomości odpowiednio <clears throat> dobrze działać. Tak więc myślę, że to tyle w tym epizodzie. Mam nadzieję, że nowy setting Wam zanadto nie przeszkadza. Ja tutaj jestem w innym, w nowym miejscu i wciąż poszukuję <laughs> odpowiedniego kąta i odpowiedniego po prostu możliwości stworzenia tych, tych materiałów vlogowych. Natomiast mam nadzieję, że przede wszystkim tego słuchacie i to jest dla Was najważniejsze. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało i czy jest ok, czy nie wiem, dobrze słychać i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli macie jakieś uwagi, to zapraszam. Ja tutaj planuję nagrać kilka jeszcze materiałów w takiej wariancie. Może w przyszłości zmieni się jeszcze to w innym kierunku. W każdym razie zapowiadam, że na kanale będą się znowu pojawiać teraz regularnie materiały. Wracam do tego nagrywania. A wracam przy okazji tego, że tworzę portal w centrum rozwoju kropka p l. To jest mój, mój portal, w ramach którego chcę Wam serwować takie inspirujące, bardzo praktyczne, konstruktywne treści związane z rozwojem osobistym i duchowym i sprawami również bardziej ezoterycznymi. I w ramach tego portalu Jest szereg fajnych rzeczy, natomiast przede wszystkim są artykuły oraz kursy online, które tworzę dla Was. I tutaj pomyślałem, że warto właśnie również wznowić na kanale aktywność, żeby, żeby Wam dać znać o tym wszystkim, co się dzieje, bo wiadomo, że różne osoby w, z różnych mediów, z różnych sposobów pozyskiwania informacji korzystają. Ktoś może nie wyszukiwać w tym czasie w internecie stron internetowych, tylko sobie słucha YouTube'a, więc, więc ten YouTube również się przydaje. Natomiast przy okazji tego materiału, przy okazji tego, że pokazywałem Wam sprawy związane z wahadełkiem, chciałbym Was zaprosić na kurs online. Kurs wahadełkowania online on się nazywa, w którym naprawdę dogłębnie pokazuję od podstaw, jak działa wahadełko oraz przedstawiam szereg zastosowań praktycznych, gdzie możecie to wahadełko i w jaki sposób możecie to zrobić bezpiecznie i skutecznie. W jaki sposób to wahadełko możecie zastosować w różnych sytuacjach życiowych, do oczyszczania, uzdrawiania, do komunikacji duchowej, do diagnozowania różnych miejsc i określania różnego rodzaju energii i tak dalej, i tak dalej. Tego jest naprawdę dość dużo i wahadełko taki mały przedmiot, a naprawdę się fajnie sprawdza i jest bardzo wygodnym narzędziem. Ja używam stale, więc dlatego zresztą przygotowałem ten kurs, bo stwierdziłem, że to jest takie super narzędzie, że warto też nauczyć innych się tym posługiwać. Więc kurs online jest dostępny. Ja tutaj jeszcze w najbliższym czasie zrobię jakieś materiały o wahadełku, po czym przejdziemy też do innych tematów. Myślę, że zresztą następny będzie jakimś tam przerywnikiem i będzie na inny temat. Tematy będą różne, będą związane z rozwojem osobistym, będą związane z rozwojem duchowym, będą związane z pracą z umysłem i z różnymi technikami, które Wam pomogą w różnych sytuacjach życiowych lepiej funkcjonować, programować podświadomość, osiągać różne cele. Więc do usłyszenia. Kliknijcie łapkę w górę pod filmem, pamiętajcie o tym, to dzięki temu wiem, że obejrzeliście, podobało się i wiem, że warto dla Was kolejne materiały przygotowywać. Także zapraszam serdecznie do oglądania, łapka w górę i widzimy się wkrótce. Do usłyszenia. Cześć!